Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Wójkowski, jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Bona Fides z Katowic. W pierwszej części vloga, który prowadzę, mówiłem o spotkaniach otwartych, w drugiej mówiłem o informacji publicznej, ale teraz chciałbym wrócić z powrotem do tego właśnie, jak z ludźmi rozmawiać. Ja wtedy wspomniałem o tym, że będę jeszcze wspominał, jak nie spotkanie otwarte to co, no więc chciałbym właśnie powiedzieć to co. My w Stowarzyszeniu Bona Fides często jak zapraszamy ludzi, często jak chcemy pozyskać opinię od ludzi, to to co robimy, to robimy różnego rodzaju warsztaty. Przewaga warsztatów nad spotkaniami otwartymi jest taka, że tak jak w spotkaniu otwartym siada, nie wiem, 30-40 osób i z tych 30-40 osób 3-4 coś mi powie, a reszta nie będzie miała czasu, albo się nie przebije, albo jeżeli będą duże emocje, to najzwyczajniej w świecie ludzie zaczną na siebie krzyczeć, obrażać i w ogóle nic z tego nie wyjdzie. Przewaga warsztatów jest taka, że stwarza szansę do tego, że jak przyjdzie te 30-40 osób, to 30-40 osób rzeczywiście będzie zaangażowane w to, o czym mówimy i będzie miało możliwość wypowiedzenia się. Jak to robimy? Dzielimy ludzi na grupy. Dzielimy ludzi na grupy. Idealne takie warsztatowo pracować jest tak od 4 do 6, 7 osób w grupie, no tak może być, liczmy do 10, od 3. Ludzie siadają, musi być jakiś moderator tej grupy, więc potrzebujemy, jeżeli będzie te 30-40 osób, potrzebujemy jakichś 4-5 moderatorów, potrzebujemy jakąś większą salę, na której ludzie sobie są porozstawiane stoły, tak żeby ludzie mogli w tych grupach rozmawiać ze sobą i sobie wzajemnie nie przeszkadzać, wzajemnie nie przekrzykiwać. No i ludzie rozmawiają na jakieś tematy. No też wtedy zależy od tematu, zależy od tego, co chcemy osiągnąć. Te formy warsztatów też mogą być różnie te warsztaty prowadzone. Bo na przykład prowadziliśmy warsztaty dla uczestników Rad Seniorów, gdzie wypracowaliśmy z Radami Seniorów te standardy tego, jak Rady Seniorów powinny funkcjonować. I na konferencji, na której te warsztaty były prowadzone, było ponad 100 osób, ponad 100 przedstawicieli Rad Seniorów z terenu województwa śląskiego. No i w tym przypadku zdecydowaliśmy się na zrobienie takich stolików tematycznych. I były stoliki tematyczne, na których było 5 tematów. Jak Rada Seniorów ma funkcjonować, ma współpracować z władzą wykonawczą czy z władzą uchwałodawczą. Jak Rada Seniorów powinna się promować. Jak Rada Seniorów powinna współpracować z organami jakimiś zewnętrznymi, czyli na przykład z podmiotami zewnętrznymi, czy na przykład z organizacjami pozarządowymi, które funkcjonują na terenie danej gminy. I za ten stolik odpowiadał moderator stolika i moderator stolika cały czas przy tym stoliku siedział, a inne osoby mogły siadać do stolika, który temat ich interesuje i na przykład przez pół godziny rozmawiać na ten temat. Po tych pół godziny była zmiana. Ktoś chce i chce rozmawiać tylko i wyłącznie na temat promocji Rad Seniorów, może zostać przy tym stoliku, ale jak chce rozmawiać na inny temat, to idzie na przykład do tematu, który mówi o tym, jak Rada Seniorów powinna się komunikować wewnętrznie, w jaki sposób powinno to być organizowane i rozmawia na ten temat. I się 3-4 razy ludzie się wymieniali, chodzili między stolikami co 20-30 minut, a na koniec przez moderatorów to wszystko zostało zebrane, powiedziane tak w wielkim skrócie omówione i na tym polegały konsultacje społeczne. Więc w ciągu półtorej godziny udało nam się przedyskutować i zaangażować do dyskusji ponad 100 osób. Co tak jak mówię, przy spotkaniu otwartym by nam się udało maksymalnie 10 albo nawet nie. Taką formą na przykład spotkań konsultacyjnych, które też często robimy, takich spotkań z mieszkańcami, jest jakiś temat, tak? Temat na przykład robiliśmy na prośbę mieszkańców w Piekarach Śląskich i we współpracy z urzędem też w Piekarach Śląskich robiliśmy diagnozę i ewaluację budżetu obywatelskiego w Piekarach Śląskich i tam zrobiliśmy w takiej formie, najpierw podzieliliśmy ludzi na grupy i najpierw ludzie zastanawiali i mówili, opowiadali, co chcieliby zmienić, co im w budżecie obywatelskim nie odpowiada. Chodzi o to, żeby ludzie mają jakieś, nie wiem, żal do pewnej rzeczy albo jakieś, no, na coś się denerwują, coś chcą zmienić, żeby ludzie mogli to wyartykułować. Jak to powiedzieli, to w kolejnym punkcie pracowano nad tym, ok, to w takim razie jak to zmieniamy, co poprawiamy, w jaki sposób to poprawiamy i w kolejnym punkcie pracowano nad tym, w jaki sposób coś usprawnić budżet obywatelski. To też praca była w różnych grupach, potem to zostało zebrane i przedstawione władzom gminy, przedstawione Radzie Gminy, która nad tym pracowała. Także takich form warsztatów jest naprawdę mnóstwo. Zależy od tego, jaki mamy temat, zależy od tego, ile jest ludzi, też często od naszej wyobraźni, ale też od naszych zasobów, bo ilu na przykład mamy osób do moderowania. Fajną formą, często też stosowaną na przykład, to akurat w Stowarzyszeniu Bona Fides zrobiliśmy w Pszczynie w województwie śląskim, gdzie mieszkańcy zastanawiali się nad tym, w jaki sposób zagospodarować taki duży, duży teraz taki skwer, który jest pomiędzy trzema osiedlami w Pszczynie. I tam podzieliliśmy znowu mieszkańców na grupy i tam w każdej grupie, przy każdym stoliku była mapa. I mieszkańcy pochylili się nad mapą i rozmawiali na przykład, w którym miejscu tego skweru można by na przykład zrobić, żeby były jakieś, nie wiem, idea jest taka, żeby tam zrobić park, więc w którym miejscu tego skweru mogą być jakieś miejsce spokojne, żeby były ławeczki, w którym miejscu można zrobić coś, że nie wiem, jeździły rowery, gdzie można zrobić jakąś taką strefę, nie wiem, fitness i nad tym się zastanawiano.
To jest bardzo fajne też taka praca nad mapą, no bo mamy różne grupy interesów. Na przykład są seniorzy, którzy mówią, my chcemy, żeby w tym miejscu najzwyczajniej w świecie można było odpocząć. A są inni ludzie, którzy mówią, a my chcemy, żeby tam uprawiać sport, żeby było to takie miejsce aktywności lokalnej. No i mamy teraz taką mapę i możemy sobie zastanawiać się i bardzo często się okazuje, że gdybyśmy na przykład rozmawiali na takim spotkaniu otwartym, ktoś mówi, ja chcę spokój, a ja chcę, żeby było miejsce dla aktywności i się wydaje, że są dwa pomysły zupełnie wykluczające się. Kiedy pracujemy nad taką mapą w małej grupie ludzi, to się okazuje, że okej, to się wzajemnie nie wyklucza, bo ten spokój może być w tej części, a miejsce aktywności może być w drugiej części i każdy jest zadowolony. Także naprawdę warto to stosować, co też myślę, że warto podkreślić, to też jeżeli na spotkaniu przyjdzie o jakiś oszołom czy oszołomka, to też się wcale nie tak rzadko zdarza, to jeżeli będzie takie spotkanie otwarte, to taki jeden, dwóch oszołomów potrafi całe spotkanie rozwalić. Zacząć krzyczeć, obrażać i tak naprawdę zepsuć całe spotkanie. Jeżeli dzielimy ludzi na małe grupy, to taką osobę w takiej małej grupie jest dużo łatwiej spacyfikować. A jeżeli to już jest wyjątkowy twardziel czy twardzielka, nie da się spacyfikować, no to nie wiem, to ewentualnie nie będziemy mieli wyników z jakiegoś jednego stolika, ale inne stoliki dalej będą spokojnie pracować i dalej coś wytworzą, więc też taka praca warsztatowa, dzielenie ludzi na grupy zwiększa nam szansę tego, że najzwyczajniej w świecie coś wypracujemy i będziemy mogli iść dalej. Takich metod pracy z mieszkańcami jest znacznie więcej niż tylko takie spotkania warsztatowe, rodzajów spotkań warsztatowych też jest znacznie więcej, ale o tym będę już mówił w kolejnych odcinkach vloga. Dziękuję bardzo.